Górol nie zaszpanuje ani Mercedesem dobrym, jedynie dobrym koniem i dobrym instrumentem, dobrym dudami. To znaczy się, że to już jest taki górol, taka górna półka. No w latach osiemdziesiątych to nie było nic wtedy w Porudni. Jedynie co tam działało, to była szkoła muzyczna, był sport, były skoki, były narty, no i zespół góralski. To był zespół Regle, to był w Suchym, no i tam mnie mama zapisała, żebym troszkę nadpobudliwy, po prostu energiczny, to żebym się wyładował, no to zapisała mnie, no żeby tańczyć po góralsku. I po dwóch latach już zacząłem dość dobrze, jak to się go dozwertać, nogami tańczyć. I tak patrzę, że oni grają ci muzykanci. I no mamo, że może by się uczył też na, na skrzypcach grać, na gęślach. No i potem Władysław Trebunia tutka patrzył, że, że mam po prostu dryg i tak chycił się za mnie. I on mnie już tak we szkole tak, no. Potem zapisałem się do zespołu w Zakopanem imienia Bartusia Obrochty. A w tym zespole Bartusia Obrochty był świetny budowniczy, który w ogóle robił te dudy i grał na nim. No to był Tomasz Skupień. No i tak próbował właśnie jedna, druga. Patrzę, a on jest występ, a on bierze jakiś instrument i coś to gro, patrzę. Skóra z czegoś, nie wiem, czy to z łowcy, z barana, czy z kłata, co to jest, no ale jest. No nie, i patrzę, że duje do tego, to się odzywa sam się. O nie, no to, to. Bo ani w radiu, ani w telewizji tego no, nie udziałeś, no na scenie. I po tego do mamu może by grał na takim instrumencie. No ale mama gada, że mam pieniądze, ale na pralkę, a nie na, nie na dudy. No i mama miała dylemat. Albo mi kupić dudy podhalańskie, albo pralkę. No bo w chałupie mieli taką ale faranię, no taki no, silnik z dołu i tak moce jak dzisiaj, jak to zwertało się pranie w kółku, tak se jechało. <laughs> Strasznie fajne. W ogóle dźwięk tej, tej pralki to tak, tak, taki był zajebisty. <laughs> Dopiero po czasie sama mama kupiła pralkę, jak po co do wojska już tam. To jest wygląd kozy. Tu akurat mam, zawsze daję, tu gdzie jest gaźnica wchodzi. To pierwsze, za pierwsze co zawsze przed każdą robotą, to robię taką rurkę, daję mosiężną, żeby mi to nie pękło.
I teraz buduję kształt głowy, jak to, co to w ogóle, jak to będzie. Tak pi razy oko, jaki ona będzie, co to będzie mieć za wygląd ta koza, czy ona będzie smutno, płacząco. Bo miałem czternaście lat, zajechałem w Zakopanem, bo co jak dzisiaj, ja nigdy ani wódka, ani wódki, ani piwa nie pił. No pojechałem tam na naukę do tego Tomasza. A Tomasz się mi pytał, co pijesz, herbatę czy piwo? No i nic do niego do, no bo zaś mi pytał, co pijesz, herbatę czy piwo? No ale tak jak zrozumiał, bo miał takie warunki, że nie bardzo miał jak tą herbatę robić, ani co, no to i widzę, mu było lepiej mi otworzyć piwo, no nie? No to myślę, no to już daj tu piwo sobie, myślę, żeby go nie zdenerwować, tego Tomka. No i dał mi to piwo, no i ja tam chlasnął to piwo jeszcze, no i że dujesz do tego worka. Przejmą piętnaście roków w ogóle nie piłem wódki, no to sobie myślę, ale miałem helikopter. Taką miałem korbę, że do dzisiaj sobie wspominam, że szedł taki zadowolony <laughs> z tej nauki gry. Dla mnie to, ja go dobrze, szkoła to jest dla tumanu, jak żeś tępy, to się uczy. <laughs> Ja ledwo trzy klasy skończył góralskie, także, ale stolarskie, także no skończyłem, no. Tam było technikum i zawód, zawód stolarza taki od A do Z, łoszczenie dłutek, takie no struganie ręcznie, heblami. Tego nikt nie robi, a ta szkoła jest po prostu perfekcyjna była, dla mnie na przykład. Naucza mnie takiej cierpliwości i żeby zrozumieć drzewo. Człowiek ma takie w pewnym momencie dojdzie do jakiegoś sedna, że co tu możesz więcej zrobić? Księdzem nie będziesz, bo masz baby, dzieci. No co możesz robić tam w życiu tak, żebyś jakoś zaistniał? No to nos nie będzie, ale sztuka, kultura przetrwa. Na przykład mnie, jak to gadam po góralsku, mnie pochowają, to po mnie tylko zostają, zostają te worki i te, te przebierki, te zdobienia. W tych instrumentach zaraz widać, jakim byłem człowiekiem, no co w ogóle, jaką miałem wyobraźnię. No bo tych instrumentów troszkę narobiłem, to, a, a nie robię nigdy takiego samego, nigdy. To oni, wiesz, no w pewnym momencie, no tak będą patrzeć po tych instrumentach, no pewnie jakiś taki troszkę świr, no bo to normalni ludzie tego nie robią, no bo ani z tego kasy, ani z tego Bóg wie jakiej, no, satysfakcji, no jest jak to gro, to jest, ale najgorsze, najgorzej dla mnie to jak ktoś chce zamówić, że już chce mieć instrument. Ja nie chcę być tego niewolnikiem tego instrumentu. Jak będzie gotowy, przyjdź, dom ci. Czasami choć daję za darmo kolegom instrumenty, no bo to człowiek ma taką naturę, że akurat z tego nie żyje. Ale jest to naprawdę instrument jeden z najgorszych do zestrojenia, nie do zrobienia.
Yy, strojenie polega na tym, że ten piąty palec, on jest troszkę za nisko. Żeby go dźwignąć, to muszę zrobić dziurę do góry, przestawić troszkę. Bo treść jak robię, wkładam, to nie zawsze jest tak, że czasami mam taki schemat tych dziur, że przeważnie zestroi, ale nie ma na to Pisma Świętego, że, że wsadzisz i będzie grać. Wtedy muszę tak troszkę dostroić. Akurat to robię instrument do Ameryki. Z okazji pięćdziesiątych urodzin, sto lat Sergio. Nigdy tego chłopa nie widział na oczy, ale nie gra na tym instrumencie, ale chce mieć, no. Po prostu się strasznie podobno ucieszy, to będzie dla niego prezent. A jeszcze mu zrobię taki filmik, że mu zagram sto lat, sto lat na tej kozie i Sergiej sto lat. I także ja będziesz na pewno oglądał ten program na YouTubie. To to jest koza dla tobie na te pięćdziesiąte urodziny. Dobre. Już wiem, o co chodzi. Taki instrument to je, stroję ponad tydzień, bo on był zestrojony w tamtym tygodniu i grało, teraz zaś nie gra. To znaczy się, że po prostu ten instrument musi się dostroić sam w sobie. No. Te piszczałki to są treści, to jest to najgorsza część w instrumencie, które może być. Bez tego nie będzie grać. A i sej no te na tą stare dziwki syćki chcą, jedna drugiej się wstydzi, daj kie nikt nie widzi. Hopcu! Hej, duj, duj, kłazi żyć, kłaza becy, kłazi nic. Nie jest to aż taka muzyka, że wali na kolano, że zagrasz jakiejś dziewczynie, ona się od razu zakocha w tobie. Nie. Bo to muzyka taka dur, no, no nie jest to ani molowe, ani nie jest to jakoś Romeo i Julia, piosenka o miłości, bo to jest specyficzne. Trzeba się po prostu, jak tą muzykę fajnie się ją gra, jak jesteś w górach, nie? Widzisz te orły, smreki i wtedy grasz na tym instrumencie. To jest taka muzyka gór, taka muzyka lasu, przyrody.
Co może być dla mnie najgorsze? Dla mnie najgorsze, najgorsze w robocie to jest wyprawianie skóry. Potem jak wyciągam i skóra ona wysycha, to wtedy muszę jej strasznie dużo poświęcić czasu. Muszę po prostu robić, żeby nie było takich, te, jak tu widać, takie plamki ciemne. Ja po prostu muszę to zrobić, zgiąć i, i roz, muszę to tak rozmasować, żeby była skóra biała. O. Każdy jeden, żeby to było taki wygląd jak tu, o. Jest to strasznie pracochłonne i także to nie ma nic gorszego, bo jeszcze ja gram na skrzypcach i to jest dla mnie problem ogólny, bo bolą mnie ręce, no. Tu mam skórę też wyprawioną, ale wsadziłem do lajtu, no tam kwas troszkę, no bo żeby se ulżyć. Ona troszkę ma taki wygląd na razie takiego kota zdechłego, ale teraz jak ją na, na mocy wsadzę do wody, to ona się naturalnie wtedy wyrozciąga. I tak samo muszę to samo powtarzać, tą czynność. Muszę naciągać, naciągać, mirwlić, żeby to było. To jest najgorzej, bo moi synowie mi pomagają dość często, no bo ta, ta te ręce bolą, no to wtedy dzieci idą i automatycznie są ze mną. No. Fajne, no, możemy spędzić czas taki rodzinny, bo wtedy se robimy te instrumenty, tu siedzimy, śmiejemy się, herbatę warzymy, kawę i, no i te skóry mirwimy, no. Jeszcze przeważnie zawsze słucham klasyki, jak robię te instrumenty. To człowiek tak wchodzi w te instrumenty, taką tą nawet te zdrobie, zdobienia, to wtedy nie potrzebujesz myśleć, myśleć jak to zdobić. Tylko przykładowo dłutko, ciap, ciap, ciap. Samo masz takie natchnienie. No jest to fajne, bo to tego się nie da kupić. No Chińczyk ci tego nie zrobi. O. Prawo, lewo noga to jest duchacz, się duje. A to jest bąk, burdon, który non stop sobie buduje w tej samej tonacji. Jest to taki inaczej bas podhalański. O, teraz wam zagram, usłyszycie. To on daje zawsze taki wytonowany, mm, jeden ton. No i drugi ton jeszcze jest takie dolne C i to tworzy jakąś taką harmonię. I dwie treści melodyjkowe.
Wiesz co, jak zamykam oczy i zacznę na dudach grać, a mi ten instrument zestroi, to, to czuję taką przestrzeń. Taką, jakby był rzeczywiście w górach, jakby był jakiś tam takim ostatnim Mohikaninem. I w pewnym momencie, jak sobie budujesz warsztat, to wkładasz to serce i no wszystko, narzędzia, całe to wszystko, w ogóle miejsce, w którym jesteś, no to, to jest taki drugi dom, drugie miejsce, gdzie odpoczywasz. Budujesz to, robisz to i tu się człowiek tak siedzi, cieszy się, że, że nie ma, no w domu wiadomo, jest fajnie, elegancko, jest rodzina, jest wesprzątane imię Ojca, Syna, Ducha Świętego, amen, baba, dzieci, obiad, ale tam jestem przy babie, a tu jest moje królestwo. Tu żona przychodzi tylko zajrzeć, albo jesteś głodna, albo coś w tym stylu. Także to jest mój świat.